Ponad tysiąc dwieście złotych zrealizowane w zaledwie sześć minut. Wszystko to podczas sesji live tradingu, na której Damian otworzył transakcję na S and P pięćset. Transakcja poprzedzona oczywiście szczegółową analizą, do której zapraszam Cię teraz.
Jak na eskę w tamtym tygodniu narzekaliśmy, tak dzisiaj nie ma, nie, nie ma opcji, że będziemy narzekać, bo y, jest pięćdziesiąt tików i mamy już sto dziewięćdziesiąt sześć świec. Super, jest co, y, coś się dzieje, tak, no i według mnie coś dalej się będzie działo, tym bardziej, że zmienność dzisiejsza też wynosi do tej pory dwieście siedemdziesiąt sześć pips, na S C coś się dzieje. No i tak, zaczynamy, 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 zaznaczymy sobie tutaj open, ja zawsze to robię, od tego zaczynam swoją analizę. Coś, co mi się rzuca tutaj w oczy, impuls, ciach, ruch mierzony. Sprawdźmy jeszcze, czy y, korekta była odpowiednio głęboka. Super. Zaznaczymy sobie tylko jeden tutaj prostokąt. Impuls, korekta, ponowienie tego impulsu. Nawet troszeczkę przejechaliśmy, więc to sobie możemy zaznaczyć. To miało miejsce. Tak, X, żebyśmy wiedzieli właśnie skąd to się wzięło. Naniesiemy to tutaj, ten ruch mierzony. Second leg measure move. Ogólnie zobaczcie, ten ruch mierzony tutaj został przejechany. No do tego przed tym impulsem cały czas w grze była y, trzecia, trzecia noga. Z tego powinniśmy wyznaczyć sobie właśnie teraz, y, wtedy y, pullback z dwóch nóg, z całego tego impulsu, bo nie dojechaliśmy do sto trzydzieści osiem i dwa ruchu mierzonego. Z tym, że no zobaczcie, pullback został przejechany, więc według mnie shorty już odpadają. Myślę, że w tej chwili są już longi w grze. Coś, co jeszcze warto, żebyśmy nanieśli, ja to też zawsze robię, to są wolumeny. Bardzo fajny jest wolumen, bo jest wolumen czerwony na poziomie cztery tysiące siedemset siedemdziesiąt siedem. Coś, co na pewno trzeba zrobić jeszcze właśnie, to jest mikrorotacja. Mikrorotacja, być może zaraz będzie jakaś okazja, bo tak widzę, że tutaj się zbliżamy do może do poziomu pullback, ale nie będziemy y, przeskakiwać. Jak mamy coś zrobić dobrze, to to, to robimy. Mikrorotacja spadkowa. Jeszcze zmienię kolor, żeby było widoczne. Mikrorotacja wzrostowa jest tutaj. Po mikrorotacji spadkowej szukamy mikrorotacji wzrostowej. Po mikrorotacji wzrostowej szukamy mikrorotacji spadkowej. Nie zaznaczamy nigdy dwóch mikrorotacji takich samych jedna po drugiej. No i słuchajcie, plan, plan jest bardzo prosty, bo no, ci, co już troszeczkę dłużej się bawią pakiem, myślę, że też to widzą. Mamy impuls. Żadnej tutaj głębokiej korekty do tego momentu nie było po, poniżej średniej, więc wyznaczamy sobie pullback. Z tego impulsu. Ja zaznaczam dwa zawsze prostokąty, dwie strefy, bo to już jest taka ostatnia linia oporu. Najlepsze są reakcje, wiadomo, między trzydzieści osiem i dwa a pięćdziesiąt, ale tutaj też czasami dojeżdżamy i nagle pojawia się reakcja. Yy, Wyznaczyliśmy sobie pullback. Mierzony na razie nie wiemy do końca, gdzie dokładnie wypada, bo nie wiemy, dokąd będzie sięgała ta korekta, no ale w, jeśli w okolicach pullback właśnie naszej zone, jak tutaj do tej pięćdziesiątki, to fajnie, bo całkiem niedaleko, niedaleko open. Tutaj jeszcze też jest red do potwierdzenia, więc spoko. No coś, co jest potrzebne w tej chwili, no potrzebna jest mi mikrorotacja spadkowa. Jeśli tutaj pojawi się reakcja, będziemy ładować się w longa. A jeśli ktoś e, woli zagrać trochę bardziej zachowawczo, zachowawczo, to po mikrorotacji spadkowej poczekamy na mikrorotację wzrostową, jej korektę też świecę sygnałową, ciach, średnia powinna zachować się takoś. Jak sygnałowa przebije nam średnią, średnią, to wtedy wchodzimy i gramy longi. Pojawiła się tutaj reakcja od naszej pullback, z tym, że no ja nie wsiadłem. Nie wiem jak wy, <laughs> ja nie wsiadłem, bo no nie dostałem, nie dostałem mikrorotacji spadkowej, nie dostałem potwierdzenia.
<laughs>
Zobaczcie, jakoś dziwnym trafem, nie? Cena tak niby okej, poszliśmy do góry, ale wracamy pomału, pomału jakby coś ich zablokowało, może, może jednak spadniemy w dół. Tutaj też, no co bardzo istotne, no nie wiem jak u was na wykresach, no ja tutaj na pewno też nie mam żadnej świecy sygnałowej, więc yy, też no drugi punkt, że nie wchodzimy, więc, yy, więc no dalej czekamy, być może jeszcze tutaj spadniemy, jakoś mikrorotację wykonamy, bo ta jest już unieważniona, bo jej początek, zobaczcie, został naruszony, więc może pojawi się teraz jakaś mikrorotacja spadkowa.
Mhm.
Fajnie by było, jakby to tak wyglądało i jakaś jeszcze N L O jakby tutaj była i reakcja. Z tym, że coś, co jednak no, dla mnie jest widoczne, dla mnie tutaj się tworzy, wtedy utworzy strefa. Double top, więc tu mogę się spodziewać oporu. Nie wiem, czy będę miał wystarczająco miejsca, żeby tutaj w chwili wejścia było R R. Będzie jeden jeden, to, to spoko, bo ja bym koniecznie chciał się tutaj cashować, jeśli dojdziemy, bo nie wiem, czy nie pojawi się reakcja i ten wolumen nie zostanie jednak yy, zostawiony, tak? Jednak oni to darują i zostawią może na jutro i pójdziemy w dół. Więc tutaj no ja bym chciał, żebyśmy właśnie w chwili wejścia mieli parametr właśnie R R taki, żeby się tutaj skeszować, żeby tutaj był ruch jeden jeden.
S K mikrorotację odklepała. Dla mnie to wystarczy. Jest wybicie z kanału, lecimy dalej w dół. Napiszemy sobie, że to jest, e, strefa resistance. Ona została potwierdzona właśnie tą reakcją tutaj, no bo pojawił się właśnie ten szczyt. Spadliśmy, powrót. W tej chwili tutaj nastąpiło, e, potwierdzenie, więc jest to jakiś istotny opór, no i cena może właśnie tutaj zareagować, dlatego no cały czas pamiętajcie, że jeśli będziecie wchodzić, to dobrze jest w takiej strefie mieć już ruch jeden jeden zrobiony. Reakcja się pojawiła i tutaj już o, przebijaliśmy, mm, patrzcie, przebijaliśmy tą świecą średnią i to już tak wyglądało, jakby to miała być sygnałowa i gdyby rzeczywiście tutaj było zamknięcie, tak, korpus tak by wyglądał razem z tym knotem, który tutaj widzicie, to bym się tutaj ładował, bo parametr mi pasuje, ale w tej chwili to też jeszcze nie przekreśla tego, że pójdziemy do góry, bo, y, to tutaj ja traktuję jako double bottom.
Mhm. Mhm. Mhm.
Może to nie jest tak idealnie, ale zobaczcie, że to też tak strasznie nie jest od siebie oddalone te dwa, y, dołki i to dla mnie też coś oznacza, że no tu może być zaraz reakcja kupujących. No i ja nie chcę, żeby mi to uciekło i w tej chwili, jeśli będzie dynamika i sygnałowa, to ja jestem w pozycji, y, na longa. No i coś, coś zobaczcie się dzieje, coś się dzieje, coś się dzieje. No miejmy nadzieję, że to, że nie przestanie się <laughs> dziać, że nie przestanie się dziać, że to będzie tutaj ta sygnałowa, bo jak zamkniemy się w tych okolicach z tą sygnałową, to zobaczcie, ja tutaj jakoś taką będę stawiał stop lossa, no to tutaj chyba no widzimy, tak?
Eee.
Ja jeden jeden mam.
No.
Mam jeden jeden, ja przed tym tutaj oporem się skeszuję i mnie już to nie będzie obchodziło, co tutaj dalej się będzie działo, tak? Bo jest pozycja bez ryzyka. S K jest bardzo przyjemnym instrumentem. Jeśli ktoś zaczyna swoją przygodę z, z cyklem rotacyjnym ceny, yy, Pablo chyba gdzieś w tamtym roku na Discordzie pisał, że jak ktoś się za to bierze, to S K jest najprzyjemniejszym instrumentem do nauki tego, tej strategii. No powiem wam, że ja to też potwierdzam, <laughs> bo większość pozycji, jakie ja składam, to jest S K. Większość pozycji, o, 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 o właśnie.
Mhm, mhm, mhm. Oj, oj, oj. Złoto, złoto też rusza.
Złoto rusza. Słuchajcie, jak zamkniemy się sygnałową, to jesteśmy w pozycji. Ja już sobie tutaj naniosę. Nie mówię, że to będzie ta świeca, ale podoba mi się ta reakcja i tak czuję, że tu zaraz może się jakaś sygnałowa pojawić. Ale to jeszcze widzicie, nie? Ja tak robiłem. O, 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 nie! I to, słuchajcie, ciekawe, ktoś już kliknął? <laughs>
No i świeca, i świeca wygląda na początku fajnie, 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 i się okazuje, że się robi, i się robi doji.
Tak, tak, tak.
A, dziękuję, do widzenia.
Ale ja się, ja też, ja z tego się śmieję, bo ja też to tyle razy przerabiałem. To jest tak po prostu, zaczynamy nagle ciąg do góry rosnąć i o dobra, wchodzę, wchodzę, wchodzę. A tu nagle, kurczę, knot większy jak korpus.
Tak.
Dobra, long. Słuchajcie, ja wchodzę. Ja wchodzę w longa. Tutaj też na jednym i na drugim koncie jesteśmy na longach. No i obserwujemy, jesteśmy w pozycji. Po ruchu jeden jeden, słuchajcie, zabezpieczamy. Będziemy się cashować, wygląda to nieźle. Mam nadzieję, że to się nie zatrzyma. Ja korzystam z tego kalkulatora, mój stop loss jest około w ty tych okolicach.
No to trzymamy, trzymamy kciuki.
Tak, słuchajcie, no jesteśmy w pozycji. Słuchajcie, jeden jeden, przepraszam, zabezpieczam.
Brawo, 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 brawo.
Ruch jeden jeden, stop loss przesuwamy na break even, niech się dzieje co chce.
Brawo.
Tak, proszę, zobaczcie, nie?
Mm, mm.
No, słuchajcie, mówiłem, że kurczę, że ten rynek chyba w tamtym tygodniu był w taki, na kacu jeszcze.
Idzie.
Zobaczcie, jaka reakcja, nie? To właśnie, to było bardzo istotne. Nie, nie wiadomo, może oni pójdą tutaj do góry, ja tego nie wiem. Ja chciałem być przygotowany na to, co się teraz dzieje. Pół procenta jest wzięte, czekamy na dalszy rozwój wydarzeń, ale to właśnie też warto, słuchajcie, brać takie rzeczy pod uwagę, tak? Jak się trafia jakiś taki double top, podwójny szczyt i cena, pojawiają się takie reakcje jak to, jak to, to jeżeli planujemy jakieś wejście przed tą strefą, to koniecznie, żeby się już tutaj zabezpieczyć, nie? No zobaczcie, cena, cena spada i, i no zobaczymy, co będzie.
Tak, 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 tak.
Zobaczymy, co będzie. Pół procent wzięte. Dla mnie dzień jest, powiem tak, na chwilę obecną zrobiony, nic na siłę, jest do przodu. Słuchajcie, to się samo komentuje, nie? Jak ważne jest chyba zabezpieczenie.
Ta, ta, ta.
Gdybyśmy nie zabezpieczyli, to zamiast pół procenta byłoby minus jeden procent. Myślę, że może skoro jest pozycja na, na sesji, to no, warto też pokazać wynik na sesji. Konto challenge'owe, no dzisiaj, dzisiaj na razie taki wynik. Jak coś jeszcze znajdę później, to, to skorzystam i może ten wynik się zmieni, ale no scenariusz omówiony na sesji na razie skończył się, znaczy na razie skończył się tak, pozytywnie.
trzysta szesnaście dolarów to wynik zrealizowany przez Damiana podczas właśnie tej sesji live tradingu. Natomiast kliknij tutaj i zobacz, jak w ogóle takie sesje wyglądają i jak można do nich dołączyć.